Szanowni Państwo, tutaj bardzo wiele czasu poświęcono na temat rozmów, które były prowadzone przez stronę polską ze stroną czeską. Tutaj pragnę podkreślić, że od początku procedowania przedłużenia koncesji dla kopalni Turów, tych rozmów odbyło się ze stroną czeską naprawdę bardzo, bardzo wiele. Doszło do dziesiątek spotkań, zarówno spotkań eksperckich, jak i spotkań zupełnie nieobligatoryjnych z mieszkańcami Uhelnej, właśnie czeskich, tutaj pobliskich terenów, podczas których każdy mógł zadać dowolne pytanie i na tym spotkaniu na te pytanie otrzymać wyczerpujące odpowiedzi. W trakcie procedowania przedłużenia koncesji, bo tutaj myślę, że warto też podkreślić jest ten aspekt, kopalnia Turów się nie rozbudowuje. Kopalnia Turów działa na obszarze o ponad połowę mniejszym w porównaniu do obszaru górniczego z koncesji 94 roku. Więc de facto ta działalność górnicza będzie prowadzona na obszarze właśnie o połowę mniejszym, co świadczy jednocześnie o tym, że nieprawdą są informacje przekazywane przez przeciwników dalszego funkcjonowania kompleksu Turów, mówiące właśnie o tym, że kopalnia w jakikolwiek sposób się rozbudowuje. Rozmowy ze stroną czeską trwały, tak jak powiedziałam wcześniej, około 5 lat. Te rozmowy bardzo intensywne, to były rozmowy, które przede wszystkim omawiały przygotowany, obszerny, 900-stronicowy raport środowiskowy, do którego dane przekazywała nam między innymi strona czeska. I te konsultacje zakończyły się podpisaniem protokołów z uzgodnień. I ja tutaj w rękach mam teraz właśnie taki protokół podpisany przez stronę czeską i przez stronę polską, w którym bardzo wyraźnie jest wskazane, że strona czeska przyjmuje wszystkie działania kopalni Turów, które mają na celu zminimalizowanie jej wpływu na tereny czeskie. Między innymi w tym dokumencie znajduje się też potwierdzenie zapewnienia kopalni właśnie o tym, że będzie budowany ekran, podziemny ekran przeciwfiltracyjny. Ten ekran już jest praktycznie na ukończeniu, jest zrealizowany już ponad w 90% i w najbliższych latach jego skuteczność będzie monitorowana przez hydrogeologów zarówno z Polski, jak i z Czech. Ponadto podkreślić należy, że prawie 2 lata temu Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej z Wrocławia wydał niezależną opinię, w której potwierdza, że na tym terenie jakiekolwiek ubytki wód podziemnych spowodowane są suszą hydrologiczną, która występuje nie tylko tutaj na terenie Bogatyni, ale występuje także na terenie całego kraju. Dokładnie takie same informacje potwierdzają media czeskie, które mówią o największej suszy od około 300 lat właśnie na terytorium Czech.
PGE Polska Grupa Energetyczna chce przeprowadzić transformację energetyczną tego regionu, ale bardzo chcemy, żeby ta transformacja była sprawiedliwa, a nie dzika. Najbliższe lata są nam bardzo potrzebne na to, żeby ten region odpowiednio przekwalifikować, odpowiednio zmienić z regionu stricte węglowego w region oparty na innych źródłach energii, przede wszystkim na odnawialnych źródłach energii. I właśnie, żeby to zrobić, potrzebny jest nam konkretny plan, konkretne inwestycje i konkretny czas. Z kompleksem Turów związanych jest około 80 tysięcy mieszkańców tego regionu. Są to pracownicy kompleksu Turów, pracownicy firm, które współpracują z kompleksem Turów, są to także ich rodziny i lokalni przedsiębiorcy. Te 80 tysięcy osób to jest ogromna grupa osób, której nie możemy z dnia na dzień po prostu pozostawić samych sobie. Kompleks Turów dostarcza do polskiego systemu energetycznego do 7% energii elektrycznej. Co to znaczy 7% energii elektrycznej w Polsce? To jest wielkość około 2 polskich województw, więc elektrownia Turów jest bardzo ważnym elementem polskiego systemu elektroenergetycznego i najbliższe lata są właśnie potrzebne nam na to, żebyśmy w tym polskim systemie elektroenergetycznym mogli dotychczasowe moce oparte na źródłach konwencjonalnych zastąpić innymi źródłami, przede wszystkim źródłami odnawialnymi.
Pani Sandro, czyli jakby co się będzie działo a propos tej decyzji? Kopalnia jakby pracuje, no dzisiaj
Dzisiaj pracuję, rozumiem.
Kopalnia dzisiaj pracuje i kopalnia będzie pracować, ponieważ kopalnia pracuje na podstawie określonych przepisów prawa.
pracuje i do kiedy będzie pracowała?
Kopalnia pracuje na podstawie dokumentów, na podstawie koncesji, która została wydana zgodnie z polskim, jak również z europejskim prawem, więc pod kątem tutaj polskiego ustawodawstwa nie ma jakichkolwiek podstaw do tego, żeby kopalnia miała z dnia na dzień zostać zamknięta. Ponadto, gdyby miało dojść do takiego nagłego zamknięcia kopalni, czyli mówiąc przysłowiowo, jakbyśmy tą kopalnię odcięli takimi nożyczkami po prostu od elektrowni Turów, to w tym momencie mamy przepotężną katastrofę ekologiczną, ponieważ w kopalni przestaje działać odwodnienie, więc istnieje ogromne ryzyko, że po prostu skarpy kopalni osuną się w dół. I oczywiście też mamy ogromne ubytki mocy w systemie, właśnie na poziomie do 7% krajowego zapotrzebowania na energię i tą moc trzeba będzie zastąpić mocą jakąś inną, najprawdopodobniej właśnie pochodzącą z importu.
Czyli normalnie wszystko jakby po staremu. Kopalnia pracuje i będzie
Pracujemy na podstawie legalnie przyznanej koncesji. Jest to dokument, który nas zobowiązuje do tego, że możemy legalnie prowadzić dalej naszą działalność.
Co może zatrzymać wydobycie w Turowie?
Co czy kto?
Jeżeli chodzi o zatrzymanie wydobycia w Turowie, to tak jak powiedziałam, taka sytuacja jest po prostu absurdalna i w ogóle nierealna do spełnienia. Po prostu na ten moment jak najbardziej nie.